Pożegnaliśmy juniora Tarnowskiej Unii Krystiana Rempałę. Uroczystości pogrzebowe odbyły się w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Królowej Polski w Tarnowie Mościcach.
Krystianie, wciąż nie mogę uwierzyć w to, że to dzieje się naprawdę. Jest to dla nas tak ogromna tragedia, że nawet nie jesteśmy w stanie w pełni wyrazić naszego bólu, który jest w naszych sercach. Nigdy nie pomyślałabym, że mojego brata spotka takie nieszczęście i pożegnamy go w wieku 18 lat.
Krystiana żegnała dziś rodzina, przyjaciele i tłumy kibiców z całej Polski. Krystian Rempała zmarł po kilkudniowej próbie ratowania jego życia w szpitalu w Jastrzębiu-Zdrój w wyniku obrażeń, jakie odniósł w meczu z Rowem Rybnik. Krystian zmarł w wieku 18 lat.